Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G4 Skinsa zrobić konkretny rozpierdziel na stronce, a wy mordeczki oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu, a dla nowych użytkowników oczywiście daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Mordeczki, to nie wszystko, co mój kodzik daje, macie ode mnie jeszcze zajebiste skiny w formie oczywiście bonusu za używanie mojego kodu. Więcej informacji macie na Discordzie, na kanale Tikety. Zapraszam, niedługo nowy update'ik, nowe skiny tam wlecą, no i będzie wszystko jasne. Wariaty, jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym, no i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Link jest w opisie, a dzisiaj dla was jest do zgarnięcia zajebisty skinek na kałacha, oczywiście w Star Traku o kwocie prawie 90 ziko. Co zrobić, żeby zgarnąć taką nagrodę? Oczywiście zostaw łapę w górze pod tym filmem, miejsce suba kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, wariaty. My dzisiaj wlatujemy jak do siebie 8000 złotych i kolejną zajebistą skrzyneczkę sobie oczywiście przetestujemy. Mordy, generalnie tutaj bardzo mi się spodobały te nowe skrzyneczki Jupiterów. Bynajmniej chociaż dwie ze względu tutaj na wygląd. Zobaczcie sobie, ta skrzyneczka za 40 zł. No tutaj wielki szacun, efekty oczywiście Pokemonów, piękny Gengar oczywiście tutaj mordą świeci. No fajnie ta skrzyneczka się prezentuje, do niej sobie przejdziemy w późniejszych materiałach, ale dzisiaj zajmiemy się kolejną fajną moim zdaniem skrzyneczką. Jest to jedna z nowych i no bym powiedział, że najtańsza z tych nowych, bo za jedyne 11,20 z tego co widzę jakiś spizgany tutaj Papa Smurf sobie stoi. No dosyć ciekawie ta skrzyneczka jest zaprojektowana, jak najbardziej mi się oczywiście podoba tutaj graficzka i z tego co widzę również no ziomuś wielki plusik ode mnie za zielony styl tej skrzyneczki. No mordeczki, generalnie fajne tutaj są skinki, 1700 zł, 1166 jest gloczek za 460, no i jakaś AWP-czka. Dobra, a zobaczmy coś takiego na 1%, tutaj widzę 0,5%, 200 zł. Mamy również 113 zł, no tutaj mało brakuje do 1%. Tu mamy no już prawie aż 2%, 60 zł. No skrzyneczka jedyne 11,20. Zobaczymy, jak to poleci. Zobaczmy jeszcze na samym dole 26, 20%, tu 8, tutaj znowu 8%, tutaj znowu 6. Oj, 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 trochę taka może być również ryzykowna. Zobaczymy, no 8 klocków mamy. Wydajmy sobie troszeczkę na tą skrzynkę. Sporo razy została otworzona, 2000 prawie 700, więc dużo, dużo. No i mam nadzieję również, że Oczywiście skrzyneczki, wow, są już dostępne na bitwach. Jestem ciekaw, jak one się zaprezentują. Okej, będziemy to sobie w sumie zostawiać. 20 ponad złotych, fajnie, fajnie tutaj oddało, no dwa razy tyle, co wartość oczywiście skrzyneczki. Lecimy, drugi dropek, no jest troszeczkę gorszy, 2,32. Wariaty, jeszcze wam oczywiście na szybko przypominam, że wleciał nowy konkursik, nowe ogłoszenie jest na Discordzie na oczywiście zaproszenia Discord. Są do zgarnięcia 3 zajebiste skiny. Chodzi o to, że po prostu kto z was najwięcej osób zaprosi aktywnych na Discordzie, to sobie będzie mógł zgarnąć takie nagrody. Będziemy robić coś takiego jak top 1, top 2 oraz top 3. Więc zapraszam wszystkich, myślę, że fajna opcja. Lećmy sobie z trzecim takim otworzeniem. I czy coś tutaj lepszego będzie? Mamy gloczka. Ile on może być warty? 8,76. Tu niestety nam za skrzyneczkę nie oddało. Również wam przypominam, bliziutko tutaj rzadki przedmiot, ale niestety nam nie doleciał, że wariaty nadal dla rangi VIP będą tworzone zajebiste konkursy. Następny konkursik będzie również dowalony. Chcę wam to jakoś wynagrodzić. Myślę, że ta ranga jest ważna. Generalnie aktualnie jest do zgarnięcia koska za 1300 zł. No i oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani, jak zdobyć taką rangę, oczywiście tylko i wyłącznie 10 osób co miesiąc ma nadawaną tą rangę, no to wbijajcie na kanał rangi, tam jest pięknie opisane. Myślę, że tutaj skinki będą dojebane dla was, rozdawane dla tej rangi oczywiście. No i mamy jakiegoś tutaj innego gloczka, no 3,28 bardzo mało, niech będzie, że to ostatni taki strzał, bo aż nie mogę patrzeć. UMP 45, 5,80, no nie, no halo, panie, 33 zł za 3 takie sztuki. Muszę tutaj sobie zmienić troszeczkę graficzkę. W tym momencie 4,44 do tarcia chrzanu. Generalnie skrzyneczka do walenia się tu prezentuje. Kurde, jakiś spizgany smerfik stoi i mamy rzadki przedmiot. Mamy to, mamy ten rzadki przedmiocik. Zobaczmy, co dostaniemy. Dawaj, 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 coś mocnego. I tutaj jest losowanie naprawdę. Ja pierdolę. Co tu się odjebało? No fajny, rzadki przedmiot, ale czemu tylko to 60 zł? Liczyłem, że tu już koska poleci, no ale chyba się trochę przeliczyłem. Fajny zysk, tak czy inaczej 65 złotych. Ja pierdzielę, no bo tutaj jeszcze jest dodane właśnie skinek o ten za 38 złotych. No ja, no...
Szkoda, szkoda. No niby rzadki przedmiot, troszeczkę droższy, ale mogła ta koska polecieć. Kurczę pieczone. Dobra, może jeszcze trafimy. Jest tutaj nadzieja. Zobaczmy dalej jak ta skrzyneczka, bo chyba niestety jesteśmy aktualnie troszeczkę na minusie. Zaraz sobie ocenimy oczywiście, jak sprzedamy wszystko. Mamy kałaszka, piękny, zieloniutki. Będzie co warty, 11 ziko, łącznie 20, troszeczkę dotarcia chrzanu. Lecimy tutaj 5 sztuk naraz, 56 zł. Troszeczkę już więcej siana. No i. Czy coś tutaj jeszcze nam wyleci? Mamy gloczka, mamy 2 razy P90, łącznie 15,32. No niestety minusik, otwórzmy kolejny raz. Dawać mi tutaj rzadki przedmiot. Mamy, mamy, wygadałem. Proszę, proszę, dawaj koskę. Dawaj koskę, malutki. Lecisz, lecisz, lecisz. I kurde, maka dostajemy znowu 60 zł. No niby fajnie, ale kurczę, liczyłem na coś więcej po prostu, no. Tu był proficik, ale 6-7 zł, no to malutko przy trafieniu jakiegoś tam, wiecie, rzadkiego przedmiotu. Dawaj to gówno. Okej, 11 zł, łącznie 17. Znowu niestety strata. Myślę, że jeszcze sobie z dwa razy zakręcimy i mamy kolejny rzadki przedmiot. Teraz jest szansa na wydymanie szympansa. Lecisz, G4 Skins. Dawaj kosę, dawaj kosę, dawaj kosę. Ja pierdzielę, chociaż tą AWP mogliśmy dostać 65 zł. Ile ta AWP? No 3 stóweczki, a ta dwie, więc kurde, fajnie by było. Dobra, ostatni strzał i zobaczymy sobie, ile mamy w ekwipunku. Wydaliśmy jakieś 500 zł. Mamy super rzadki przedmiot, no i to jest twoja szansa. Dawaj, no to już jest trzeci albo czwarty raz. Kolego sympatyczny, no nie, no 38 zł, 53 zł łącznie. I jeszcze przy trafieniu rzadkiego przedmiotu niestety nawet nie było profitu. Sprzedajmy sobie to wszystko. Wariaty, generalnie jesteśmy niestety po openingu tej skrzyneczki na minusie 100 zł. Nie jest to jakoś dużo, skrzyneczka też fajnie się tutaj prezentuje. No szkoda, szkoda, że ten rzadki przedmiot to akurat mi kostka nie wypadła, by było całkowicie inaczej. Ale jeszcze się nie przejmujemy, wlećmy sobie z tą skrzyneczką oczywiście na jakąś fajną bitewkę. No trzeba wziąć pod uwagę, że ona też jest tania, ta skrzynka, może na bitwach będzie jakoś inaczej nas zaskakiwała. Dodajmy sobie ją może troszeczkę więcej po prostu razy. 225 zł, prawie tutaj bitwa, 20 skrzynek, dosyć dużo, 3 graczy. No i dzisiaj nie mieliśmy szczęścia, dajmy sobie na tryb underdog. Zobaczmy, jak to poleci, musimy dodać oczywiście bociki, a ja wam jeszcze szybko przypominam, bo naprawdę jest czasu już mało, za parę dni dosłownie się kończy konkurs bez żadnych wariaty wymagań. Wystarczy, że wbijecie sobie na Discorda, na kanał konkursy bez wymagań i dołączycie, a może zgarniecie sobie piękną kostkę o wartości 750 ziko. Myślę, że fajna opcja, wiadomo, tym bardziej, że nie trzeba wydawać żadnych pieniążków. A jeżeli jesteście zainteresowani konkursem dla boosterów, no to również zapraszam do zostawienia boosta na serwerze. Automatycznie będziecie mogli dołączyć do takiego konkursu. Jeszcze trafiamy rzadki przedmiot. Ja pierdzielę, no na underdogu. Okej, jeszcze no nie jest nic takiego mocnego, bo niecałe 60 zł. No i kończąc mordeczki, oczywiście na tym konkursie dla boosterów jest zajebista koska o kwocie 555 ziko do zgarnięcia dla was. Tam również nie ma dużo osób, bo około 20-30, tyle ile jest oczywiście boosterów na serwie. Zapraszam wszystkich. Myślę, że fajna opcja. Generalnie po nowym miesiącu, czyli jak aktualne konkursy się zakończą, będą nowe zajebiste konkursy i już nie będzie tak, że po prostu jeden skinek, jedna nagroda będzie do zgarnięcia, a zrobimy coś takiego nowego, że po prostu 3 albo 5 osób sobie wygra, więc będzie więcej nagród do zgarnięcia dla was. Myślę, że jest zajebista opcja. No i po raz kolejny, no nie, no nie wierzę. Dobra, mogłem tutaj wziąć tryb normalny. Ojejciu, no 60 zł. Kurczę, no aż tak dupa nie piecze, bo nic ciekawego mi nie wypadło, ale no nie gadajcie, ja tu dzisiaj mam jakiegoś pecha albo szczęście w sumie do tych rzadkich przedmiotów. Jakiś Galil, 42 zł, okej. No, bo sporo, sporo, nie oszukujmy się, sporo razy ja już tutaj dostałem tą gwiazdeczkę, wcześniej przy openingu co najmniej ze 3-4 razy, tutaj również już na bitwie 2 razy, więc mega fajnie, fajna jest to coś nowego, jakaś tam animacja, ale kurczę, no dawać mi tutaj kostkę, nie oszukujmy się, skrzynka też jest tania, nie ma co liczyć na dużo. Chociaż czekajcie, czekajcie, jeszcze jest szansa, może oni trafią po kostce? Nie no, kurde, jakby on dostał coś mocnego za 2-3 stówy, już by był tak jakby wyeliminowany i tutaj jeszcze ten by musiał troszeczkę nadrobić, ale zaraz go sobie obczaimy, bo może on trafił... Nie, nie trafił tutaj jakiś... O, mocnych dropów, jest szansa. Daj mu coś za 200 i jeszcze będzie nadzieja ludzkości. Kurde, shadowki tam nad nim poleciały. Ja pierdzielę. No niestety wariaty chyba to przedupiliśmy. Mieliśmy <laughs> najwięcej. Ja pierdzielę, aż szkoda, szkoda. 480 Ziko sobie ziomuś zgarnął. Ej, mam rzadki przedmiot jako bonus. Pokaż, pokaż, co ty mi tutaj dasz ciekawego. Ja pierdzielę, jaki dojebany skinek. No nie no, wielki szacun. 13 zajebistych Ziko. Nie no, fajnie, fajnie, kurczę, jeszcze rzadki przedmiot tutaj jako bonus. To mi się jak najbardziej podoba. Mordy, zakończmy ten odcinek jakoś tutaj honorowo. Wlećmy sobie oczywiście w jakąś mega dojebaną skrzyneczkę na sam koniec. Mega dojebana skrzyneczka, czyli oczywiście Moja własna skrzyneczka, stwórzmy sobie może na 7 sztuk. Szczęśliwa siódemka, jak to się mówi. Dajmy to na 3 graczy i dajmy oczywiście tryb normalny. Liczymy, że coś ciekawego trafimy. No, powiem wam szczerze, liczę na jakiś super rzadki przedmiot. Już parę razy dzisiaj dostałem, więc trzymajcie kciuki. Jeżeli coś z mojej skrzyneczki poleci rzadkiego, to może to być mocny strzał, no bo tam są mocne jednak te dropy, ale może niestety kompletnie nic nam nie wypaść, albo takie skinki za 100-200 ziko. O nie, o nie, to już się zaczyna, bandurka tutaj trafia. Dawaj, dawaj, coś gównianego, proszę. Ja pierdzielę, 2,5 klocka od razu dla niego zleciało. Piękny boiczek. Leci kolejna tutaj sztuka, jeszcze Pewor dostaje. No nie gadajcie, że mogłem underdoga znowu brać. Ja pierdzielę. No i dwa klocki. Piękny tutaj strzał, no pięknie. Spokojnie, 4 sztuki do końca. Ja pierdzielę, no nie denerwujcie mnie. Ja tutaj jeszcze delikatnie przeziębiony, a goście se trafiają tak o, po 2-3 klocki. Niesamowite. Dawać, dobra, mamy to. Teraz wlatuje kałaszek za 15 koła. Albo no nie wiem, coś za dyszkę. Okej, czwóreczka, czwóreczka, nie jest źle. Zobaczcie, jest zajebiście, jeszcze jedno. No nie, nie, jeszcze jedno. Ostatnia szansa. Dawaj w tej skrzynce rzadki przedmiot, błagam. Dupa blada, nie trafiliśmy, no kurde, tutaj Pewor zgarnia, no blisko było, blisko. Ja pierdzielę, 13 400 ziko. Niesamowite tutaj jeszcze emeczkę, no pocieszenie, dosyć ciekawy skinek za 45 ziko. Fajna generalnie bitwa, fajnie, że to wprowadzili, mi się jak najbardziej podoba, coś nowego. Wariaty, ja kończę ten odcinek, mam nadzieję, że wam się oczywiście podobał taki teścik skrzyneczki, jeżeli tak, zostawcie łapę w górze oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!